Rynek regulowany ma to do siebie, że musi być regulowany. Działania deregulacyjne zespołu pana Brzoski to oczywiście to są takie działania punktowe, ja bym powiedział. Tak? To jest bardziej sygnalizowanie pewnych barier, pewnych zidentyfikowanych przeszkód, które spotykamy. I rzeczywiście jako samorząd ubezpieczeniowy, głównie przy udziale Polskiej Izby Ubezpieczeń, my również jako sektor zgłaszamy tego typu obszary do deregulacji. Więc jakby z tej perspektywy to naprawdę mówimy o takich bardziej chirurgicznych cięciach czy pewnych poprawach obszarów, które tak naprawdę przeszkadzają i rynkowi. Jeśli przeszkadzają rynkowi, no to siłą rzeczy to nie są też do końca rozwiązania korzystne dla klienta. Interes klienta oczywiście on jest tutaj tym celem samym w sobie i zakładając tą racjonalność, ja jednak będę nadal wierzył w racjonalne regulacje. Myślę, że to powinien być cel jakby nadrzędny, ale nie przy założeniu pozorności, na zasadzie takiej, że im klient więcej dostanie, im więcej podpisze dokumentów, im więcej tam ptaszków zaznaczy, tym on będzie się czuł lepiej zaopiekowany, bardziej świadomy. To moim zdaniem nie o to chodzi, żeby generować papiery, tylko żeby rzeczywiście jakby świadomość, proces sprzedaży był bardziej takim procesem żywym, dającym rzeczywiście wymierne korzyści dla klienta.